Z tym, że fajnie jakby to był brąz akurat. Dobrze, to co? No najpierw miało być zadanie, no to jest jeszcze jedno, dwa w sumie, bo to jest jeszcze jakieś pomarańczowe. I potem wszystkie znaki zapytania. A nie, tu trzy, bo jest jeszcze jedno białe, dobra. Obok jest szewc chyba. Chyba se kupię jakieś ciuchy. O ile będą mieli jakieś fajne.
Moria.
If Diocles was my lover, I would chain him to the bed before I let him leave me for Cyrene.
Have you seen the proconsul? The most comely man in Cyrene. Nay!
Απαπέ!
Ah, hello, hello. Done.
Dużo tego nie było.
Όχι γνώσκη τι πρέπει.
No nie wiem, nie bardzo. Znaczy ja chyba nie miałem tego gwardzisty i wodza. Ale takie w kit są w sumie. Ten wódz ewentualnie jeszcze.
Εις τον αλετών ετρόφε, απόλεσεν την χείρα.
Ja nie mam kasy.
Come back soon.
Whatever. Pokaż to cienie Apolla.
Πράσεις. Παιδες! Τι όδε έστι συμβάν!
Oh, βακέχμενο. Νούνες χέντο.
Απαπερίαν!
Μουρίας παρασκευάσματα τούτα εστίν. Ιδιώτη. Ωράν βούλημη τη μηχανάστε.
Też trzeba zrobić najpierw pierdol, żeby znaleźć papirus. Ciekawy sposób.
Może być tak jak mówisz, Peter. Że wałeczek. Przecież nie siedzisz, jeżeli coś cię nie interesuje, to nie siedzisz cały rok i nie patrzysz, jaka jest cena, nie? Możesz się nie kapnąć.
I must be careful now.
Ten koleś się prosi, żebym go zabił.
Uh,
Kurwa, poszedł. Ech. Okej. Słyszał coś. Na górze. No, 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 rozumiem. A tu w środku. Jak tam wejść? Tędy. No tak, no to da się zauważyć na pewno, nie? Gdzie jest to skarb? Tu miał być gdzieś. A pod ziemią chyba. Trzeba się pod ziemię wbić. Coś tam się rozjebało. Jaki, jakaś burda, ja nawet nic nie zrobiłem.
To mnie zobaczył. Teraz to już mi wisi w sumie. Ach, jakiś debil. <laughs> Sam się podpalił. Że oni sami robią burdę, ja nic nie muszę robić. Chyba muszę wejść do środka, do tego budynku na, na środku.
Oh.
I tam jest chyba zejście. Czy co? No jest.
Nihil hic frater.
No jak chcesz, to chodź. Tu się jeszcze coś... Gdzieś tu się musi schodzić na dół jeszcze. Hmm. O.
I will not betray the Black Land, despots.
Cicho.
I will not. I am an Egyptian like yourself, Medjay. For the safety of Egypt, please, we must escape.
My thanks. You have done me a good turn.
Ale dawaj po cichu na razie.
Et mortui sunt!
A. Drzwi mnie zblokowały. Żeby go zdjąć. O, przypał jak chuj.
Docebo vos mori vermis!
Better not break anything. Oh. Where?
Ego ostendam tibi dolor, decore sancto!
No dawaj.
Campana! Hic molestus!
I will send you to the next life!
Dawaj, pierdalamy.
Τι συμβανέστη, πέδες λέξον μη.
You can't hide forever.
Α!
Show yourself.
Ω!
Ty. Gdzież?
Κεραυναίων βία! Τι ον τούτο έστι!
Dawaj, spierdalamy, rzekłem.
Θηρίου εδόδημο παραγίγινε
Et eum pederet!
No zajebiście.
Της μορία.
Pestorus tultus!
Help me, Medjay!
Teraz to kurwa help me, mówiłem, spierdalamy.
Kill you for that.
Out!
You are dead!
Ω, παιδες, τι ου γέγονε. Ωρό καλός.
Ty, tylko że tutaj chyba nie jest bezpiecznie.
Τι να αποθανείν, στρατό εν χρέν ήξαστε, ου
Jeszcze dawaj tam.
Τι συμβάντε.
ένθαδε. Χαιρετή.
Ja nawet na konia wskoczę, dobra. Dawaj.
Μανίαν
Do you have any idea how much those men are worth?
Whoa.
I will find some mercenaries to help get them back.
Kurwiasz mnie już powoli. Jedziemy, tak? Czy co? Będziesz tam stać, kurwa?
Where do you think we are? There are no mercenaries here, idiot.
Kurwiasz mnie.
Whoa.
No.
Οή, μείζονος αφρος.
Get out of my way!
Gdzie jedziesz teraz?
Τι συμ...
Rozmawiamy.
Whoa.
No.
Who sent you? Apollodorus? I would not have betrayed Egypt.
Przechodziłem bokiem.
You serve Apollodorus?
Akurat obok.
I am part of his divine manipulation of the threads, a viper in the long grass of Cyrenaica. We are compromised. I know not how or by who, but that is how the Centurion found me. He has a list of spies.
Ah, not all men will stand up to torture as well as you.
Find the Roman. See what information he has. He patrols the border towers.
For Egypt.
For a free Egypt!
Elo. Gdzieś kurde do nową misję, na nowe rejony znowu Marmarica. No dobra.
Którędy będzie najszybciej?
Whoa.
Trochę drogą.
Οδηρίου εδόδημο παραγίγνεστε τάχα.
Τι συμβάνεστι, παιδες λέξον μου.
Żelaza trzydzieści. Kurde, mówię, szkoda, że nie brązu, bo brązu nam brakuje. Trzeba tam wbić na posterunek na górę.
Whoa.
Kryjówka Kalidy.
Ah, they will attack on sight here.
Gdzie? A, to jest jakaś kryjówka. W sumie wisi mi to. No jestem bardzo, jestem pod wielkim wrażeniem wytrwałości tego faceta i nie wiem, gówno dla niego znaczy moje zdanie, ale jestem pełen podziwu i gratuluję mu, nie? I w ogóle i zazdroszczę, ale tak zdrowo na zasadzie, że nie chciałbym mu tego odebrać w żadnym stopniu, tylko też chciałbym taki sukces odnieść jakiś, no nie? Fajnie by było. Na tej zasadzie. Fajnie. Zajebiście, no nie? Koleś siedział i coś robił swojego i się okazało, że wiesz, że cały ten czas, który w to włożył, się opłacił na koniec końców. No to wszyscy o tym marzymy. Wszyscy twórcy, którzy cokolwiek tworzą, marzą o tym, żeby to po prostu się... Żeby to nie poszło na marne na pewno, nie? Ciężko być takim naiwniakiem, który będzie od razu liczył, że zdobędzie miliony lub miliardy z tego, co robi. Ale żeby to totalnie nie poszło na marne po prostu, no nie? Bo to jest, to jest największy chyba stres tego wszystkiego. Wpakowujesz swój czas, nie tylko ten czas, kiedy pracujesz nad tym, ale swój czas, kiedy o tym myślisz, kiedy o tym nie, kiedy nad tym nie pracujesz, bo cały czas musisz, praktycznie cały czas o tym myślisz, nie? Prawie cały czas na pewno. Żeby to było jak najlepsze, no i mijają lata i wiesz, mógłbyś robić naprawdę wiele innych rzeczy w tym czasie. Jeżeli się okaże, że no nic z tego nie będzie, na zasadzie, że nikt nawet tego nie zauważy, nie wiem, naprawdę. To tragedia po prostu jest. Tragedia na pewno. Więc kurde, no bardzo się cieszę, że są takie przypadki.
Zajebista sprawa. Że facet dał swój czas i pracę i się opłaciło. Już mówię, nawet nie chodzi o to, żeby miliony zarobić, bo jakbyś pracował nad jakąś grą pięć lat samemu na przykład i w ogóle ją sprzedał, nie? To by było dobre. Ona się może jeszcze przez parę lat później sprzedawać przecież, nie? Mówię, no nie marząc o jakichś pieniądzach specjalnych, idealnych, ale już jeżeli nawet milion byś zgarnął, to to w pięć lat zgarnąć milion też nie jest łatwo, nie? Milion to i tak marzenie, no nie? Nie mówię, że to byłby mój cel, bo to też jest marzenie, które może się nigdy nie spełnić. No nie chodzi głównie też o kasę, kurde, no jak nikt tego nie zauważy, to jest tragedia, no nie? No, no, no coś tam, znaczy wiesz, no na pewno nad każdym aspektem pojedynczym musiał myśleć, czy zrobić to dokładnie tak jak w Harvest Moon, czy może trochę inaczej. Jak on wszystko sam wymyślał, to na pewno dużo myślał, no to, to wiesz, pomysł to tam, ogólny pomysł to Harvest Moon na koksie, nie? No dobra, i robię. Nie no, nad wszystkim myślał po kolei, nie? Kurwa, jeszcze czterysta metrów? Daleko się wydaje. Nad każdym jednym aspektem pojedynczym on myślał, żeby to, jak to zrobić. Jaki kolor włosów chociażby będzie miał ten koleś, jaki, jaką, jaki ten N P C będzie miał charakter, jakie będą z nim interakcje, no wszystko, nie? Łatwo się mówi. Dużo czasu na pewno myślał. Cały czas praktycznie. Która decyzja, który pomysł, który przychodzi mu do głowy, jest dobry. Czy powinien to tak zrobić, czy raczej nie. Na bank praktycznie cały czas o tym myśli. A ogólny zarys, no Harvest Moon plus jakieś tam dodatkowe mechaniki, no to ta, no. Ale które? Czy na pewno? Czy będzie łatwo to zrobić? Czy dam radę to akurat zrobić? Czy się opłaca akurat to robić? A może inną mechanikę? Może w taki sposób. Jeszcze nie wzywam senu, bo wcale nie jest tak blisko. Czemu mnie okłamujesz, gro?
Leć. Ale miejscówka zajebista. To jest ten koleś? Ech, a ten drugi od trucizny dednął. Idealnie. Antion odmówił zeznań, wycięliśmy mu język. Sotefo powiedział, że jest ich przywódcą, więc to jego zabiliśmy pierwszego. Nikmet wolał umrzeć z głodu niż mówić. Davis schwytany w burdelu. Nefertani kobieta. Egipcjanie pozwalają kobietom na wykonywanie tych samych prac co mężczyźni, więc zabiliśmy ją jak mężczyznę. Ilames ukrzyżowany przez Brutusa Severusa. Patmose utonął w morzu. Grupta. Koszmary, koszary w Balagrze, złamiemy go. Kati, rzymski fort. Schwytany, gdy zatrzymał się pogłaskać kota. Ciągle żyje, wyznał wszystko.
There is another spy, Hati, at the East Roman fort. I should rescue him.
Czyli będzie kolejne zadanie. Jak już tu jestem, to mogę też zrobić tą miejscówkę. Nie wiem, co on tam robi. Ten koleś. Może wejdę tam po niego w sumie.
Fortifications. They are Roman. The Roman presence here is zealous and oppressive.
Co on tu robi z tym koniem? Jak on się tu znalazł?
Huh? Uh,
Rzymska wieża. No nie ma tego zadania, co on tu znalazł niby. Już mi się odkrył nowy ten i nie wiem, co się dzieje. Robić ten posterunek, czy go nie robić? Jeden kapitan, jeden skarb. Robię. Nie obraziłbym się, jakby na przykład w tych posterunkach, co niektórych, były na przykład właśnie jakieś e, zapasy brązu. Nie? Że tam skrzynka z dwudziestoma chociaż. To by było spoko. Ale też w sumie ktoś inny powie, a co trudno ci wziąć jednego kolesia na koniu, zabić i zgarnąć dwadzieścia? To też prawda w sumie.
Tibi ave! Tibi manere! Bastardo!
Oh, this area is off limits.
Jeden skarb był. O, jeszcze jeden idzie. Zajebiście się właśnie. To był strzał w dziesiątkę z tym pomysłem, żeby dać te sterowane strzały. Fajnie się po prostu strzela, nie? Na fazę. Prosto w ryj, gdzieś tam, prosto w ucho, wpięte. Nawet poziom przyszedłem. Szybki, mały posterunek. I to by było tak. Tutaj mam za zadania dwa jeszcze. Ale rozkminimy sklep. Pokaż mnie. Sklep.
Γέρουσα ιδούσασε.
Co to za ścinka była?
Άλογος πράξεις αλόγου ανθρώπου. Μάλα χαίρε.
Pierwszy raz coś takiego. A jak na sekundę dosłownie, ale i tak dziwne.
Hello, hello. Done. You thief.
O kurwa, sprzedałem tnij i rąb. Dobra, trudno, chuj tam. I tak lepiej mi się gra tym
Agreed.
ee, toporem.
Done. Agreed. You thief. Agreed. You thief.
Co to? Krwawienie przy bloku. To jest dobre chyba.
Sp- maksymalna odporność na ataki z dystansu. To też na słonia może wezmę.
Χέρι.
Albo wezmę sobie normalnie teraz po prostu.
Ο χέρι. Done.
Kompendium. To lepsze.
Χαιρετίζω.
No.
Ε.
Dawaj to. Taka mała, ja myślałem, że taka duża będzie, ale spoko. Tkacz.
Μανίεγαν τάραξε.
Tkacz McKwacz.
Είναι αυτό όχι γνώσκη τι πράτην.
O zajebiście. Oj, chyba nie tędy.
Είναι αυτό.
Άκουσον.
Κεραυναίον δία.
See something you like?
Θείον τούτου έστι.
Το θηρίον εμένην σε.
Perski dowódca.
Είτε.
Wygodna szata. To tego chyba nie miałem nigdy.
Αύριον συναντήσω έναν υποψήφιο.
Wygodnej szaty chyba nie miałem.
Mm, good.
I tanio.
Goodbye.
Tanio i wygodnie.
Ούγι γνώσκει την πράτη.
Okej. Spoko. Tak faktycznie wygląda wygodnie. Buty ma przynajmniej. Całkiem nieźle. Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.